Turystyka górska jest co do zasady zdrowym sposobem spędzania wolnego czasu. Niekiedy jednak może nieść za sobą ofiary w postaci zdrowia, a nawet życia ludzkiego. O zagadkowym, tajemniczym przypadku kosztującym życie trzy osoby, przypadku mającym miejsce w okresie dwudziestolecia międzywojennego, opowiemy Państwu w premierowym odcinku naszej nowej serii Medyczne zagadki historii. Serdecznie zapraszamy.
W sierpniu 1925 roku Polską wstrząsnęła tajemnicza śmierć prokuratora Kazimierza Kasznicy, jego synka i towarzyszącego im młodego przewodnika górskiego w trakcie górskiej wędrówki w Tatrach. Cała polska prasa rozpisywała się o zbrodni. Przeważnie taki bowiem, biorąc pod uwagę tajemnicze okoliczności zgonu prokuratora i jego towarzyszy, zakładano scenariusz. Faktycznie jednak, pomimo że od wydarzenia znanego jako tragedia Kaszniców minęło blisko 100 lat, do dziś nie udało się znaleźć jednej satysfakcjonującej odpowiedzi, co tak naprawdę wydarzyło się w okolicach Żabiego Stawu Jaworowego feralnego 3 sierpnia 1925 roku. Kazimierz Kasznica był 46-letnim podprokuratorem Sądu Najwyższego. Fakt ten często podkreślano bezpośrednio po górskiej tragedii, łącząc prawnicze obowiązki zmarłego z tajemniczymi okolicznościami jego śmierci. Kasznica należał też do elity społecznej II Rzeczypospolitej. Był synem profesora Józefa Kasznicy, bratem senatora Stanisława Kasznicy, późniejszego rektora Uniwersytetu Poznańskiego oraz zięciem ministra rolnictwa Stanisława Dzierzbickiego. Na marginesie można dodać, że jego bratankiem był Stanisław Kasznica, ostatni komendant główny Narodowych Sił Zbrojnych i ofiara stalinowskiego mordu sądowego. Prokurator Kasznica wraz z żoną 38-letnią Walerią z Dzierzbickich Kasznicową oraz synem 12-letnim Wacławem Kasznicą latem 1925 roku wybrał się uprawiać turystykę górską w Tatrach. Od 30 lipca codziennie odbywają piesze wycieczki, przeważnie po czechosłowackiej stronie gór. Choć Tatry nie były 100 lat temu tak uczęszczanym miejscem jak dzisiaj, to tego typu forma spędzania wolnego czasu nie była niczym niezwykłym i stale zyskiwała sobie na popularności. 3 sierpnia zaplanowana przez Kasznicę trasa wiodła ze Starego Szmeksu, czyli dzisiejszego Starego Smokowca, do Jaworzyny Tatrzańskiej, a następnie, zapewne już nie pieszo, do Zakopanego.
Zaplanowana trasa nie należy do ekstremalnych, nie jest też jednak przysłowiowym spacerkiem do morskiego oka. Choć przez ponad 20 kilometrów maszeruje się przeważnie niewymagającymi wielkiej sprawności fizycznej dolinami, w tym Jaworową Doliną, to żeby do niej dotrzeć, trzeba przekroczyć położoną na wysokości 2376 metrów nad poziomem morza lodową przełęcz, a to już nie jest takie łatwe i oczywiste. Do tego niezbędna jest ogólna dobra sprawność fizyczna, ale też sprzyjające warunki pogodowe i dobre zaplanowanie sił. Tego wszystkiego Kasznicom zabrakło. Już początki wyprawy nie wyglądały najlepiej. Wyruszywszy o świcie z hotelu do chaty Terriego, stanowiącej miejsce odpoczynku, Kasznicowie dotarli około 9:30. Tam, zapewne nieco zmęczeni po blisko 10-kilometrowym marszu, zjedli śniadanie. To nie zmęczenie było jednak największym zmartwieniem prokuratora. Pomimo że na szlak wyruszyli w środku lata, mieli pecha do pogody. 3 sierpnia według raportów meteorologicznych był najzimniejszym dniem tego lata. W powietrzu panowała wilgoć, a lodowaty deszcz zamieniał się okresowo w mokry śnieg. Do tego dochodził huraganowy wiatr, utrudniający nie tylko chodzenie, ale i oddychanie. Nie dziwi, że Kasznica nieco zwątpił przed najtrudniejszym odcinkiem drogi. Postanowił się asekurować pomocą w osobach doświadczonych towarzyszy. W schronisku szykowali się do drogi w tym samym kierunku czterej młodzi taternicy. Byli to 23-letni Jan Alfred Szczepański, jego brat 17-letni Alfred Szczepański, 22-letni Stanisław Zaręba oraz 21-letni Ryszard Wasserberger. Zgodzili się oni towarzyszyć rodzinie Kaszniców w dalszej części trasy. Siedmioosobowa grupa wyruszyła ze schroniska około 11:30. Choć nieco się ociepliło, pogodę trudno nazwać inaczej jak fatalną, a ciągle padający deszcz niewątpliwie wpłynął opóźniająco na tempo marszu. Od samego wyjścia ze schroniska największe problemy z dotrzymaniem tempa miał najstarszy i zapewne będący w najgorszej kondycji fizycznej Kazimierz Kasznica. Początkowo według późniejszych relacji taterników zatrzymywał się dla otarcia okularów, później już chyba także ze względów kondycyjnych. Wreszcie powyżej lodowego stawku, czyli jeszcze przed lodową przełęczą, zaledwie kilometr w linii prostej od schroniska, z którego wyruszyli, doszło do wydarzenia, które w górach nie zdarza się zbyt często, a nie powinno się zdarzać w ogóle. Grupa rozdzieliła się. Jak do tego doszło? Nie ma chyba większych wątpliwości, że młodzi, poirytowani tempem marszu taternicy nie mieli ochoty wlec się, towarzysząc prokuratorowi i jego rodzinie na szlaku, który, obiektywnie rzecz biorąc, nie wydawał się stwarzać jakiegoś szczególnego zagrożenia.
Nie wypadało im jednak bezceremonialnie zostawić człowieka, któremu bądź co bądź obiecali pomoc. Prawdopodobnie bez większych sporów uzgodnili, że będą ciągnąć los. Pechowiec miał zostać z Kasznicami, by żółwim tempem dowlec się do celu podróży przed zapadnięciem zmroku. Wasserberger miał jednak zdecydować, że to on jako pierwsza osoba, z którą Kasznica rozmawia w schronisku, poświęci się i zostanie. Później, na etapie dywagacji, pojawiło się podejrzenie, że być może sam młody taternik nie czuł się tego dnia zbyt dobrze, ale nie ma na to żadnych dowodów. Tak czy inaczej, trzej jego koledzy szybkim marszem oddalili się od grupy, a Wasserberger zmierzał z Kasznicami ku lodowej przełęczy. Niestety dla słabnącego Kasznicy pogoda znowu się pogorszyła. Stałemu pogorszeniu ulegała także jego kondycja. Do lodowej przełęczy dotarli dopiero około 15, a więc szli dwa razy dłużej niż zakładają to przewodniki górskie. W tym czasie młodzi taternicy zbliżali się już do końca wędrówki. Na lodowej przełęczy wędrowców uderzył huraganowy wiatr, utrudniający poruszanie, mówienie i oddychanie. To typowe na grani zjawisko w połączeniu z trudnymi warunkami atmosferycznymi postawiło pod znakiem zapytania dalszy los wyprawy. Wasserberger zapewne pospieszał, licząc, że po drugiej stronie przełęczy wiatr nieco ucichnie. Niestety pogoda nie poprawiała się, a co gorsza, gorzej poczuł się młody Kasznica. Matka wzięła od niego plecak i pomagała iść mężowi, podczas gdy chłopiec maszerował z Wasserbergerem. Ciśnie się na usta pytanie, dlaczego pozostali taternicy, widząc co się dzieje, nie cofnęli się z przełęczy i nie zabrali Kaszniców z powrotem do schroniska. Nie poznamy na nie odpowiedzi. Po około godzinie coraz trudniejszego marszu rozpoczął się ostatni akt dramatu. W okolicach Żabiego Stawu Jaworowego, gdzie doszli około 16-17, starszy Kasznica siadł na głazie, mówiąc do żony: Jestem bardzo zmęczony, dalej iść nie mogę. Gdy Kasznicowa zwróciła się z naturalną prośbą o pomoc do taternika, usłyszała mrożące krew w żyłach słowa: Czuję się także bardzo słaby. Kobieta, jej relacja jest jedyną, na której możemy się opierać, zaprowadziła syna i Wasserbergera za głaz. Dający nieco ochrony od wiatru, dała im się napić koniaku, a chłopcu dodatkowo dała także czekoladę. Poszła po męża, który był zbyt słaby, by dowlec się za głaz. Jemu także dała się napić koniaku i wróciła do syna. Zarówno Wacek, jak i Wasserberger byli umierający. Taternik zaczął majaczyć, próbował wstać, iść dalej. Kasznicowa, zapewne zrozpaczona i w szoku, pobiegła do męża. Już nie żył. Dobiegła z powrotem do syna. Leżał nieruchomy, a kilka metrów dalej widniały zwłoki Wasserbergera.
Kobieta, zapewne w trudnym do wyobrażenia sobie szoku psychicznym, przesiedziała przy zwłokach 37 godzin, ogrzewając się maszynką spirytusową. Wyczerpana, rankiem 5 sierpnia zeszła Doliną Jaworową na Łysą Polanę. Tam na przejściu granicznym spotkała generała Mariusza Zaruskiego, założyciela TOPR-u, przebywającego w tym czasie w górach prywatnie, którego ze względu na powiązania rodzinne zapewne znała osobiście. Wysłanym na miejsce tragedii taternikom przyszło dopełnić smutnego obowiązku transportu zwłok. Niemal nazajutrz po wydarzeniach na Lodowej Przełęczy sprawą zainteresowała się prasa. Pierwsze doniesienia prasowe pojawiły się w piątek 7 sierpnia, m.in. w ilustrowanym Kurierze Codziennym. Artykuły w popularnym Ikacu od początku miały charakter sensacyjnych rewelacji, zresztą tego typu ton przejęły inne tytuły prasowe. W prasie mniej bądź bardziej dwuznacznie sugerowano, że to Waleria Kasznicowa otruła swego męża, syna i towarzysza wyprawy koniakiem, który podała mężczyznom chwilę przed śmiercią. Smaczku dodaje fakt, że dziennikarzem, który zapewne jako pierwszy przedstawiciel prasy zasięgnął pełnych informacji o zdarzeniu i który zapoczątkował nagonkę na Kasznicową, był Ludwik Szczepański, w owym czasie wpływowa postać w Ikacu, a prywatnie ojciec dwóch taterników, którzy towarzyszyli Kasznicom w pierwszej części wędrówki. Czy zwracając podejrzenie ku Kasznicom chciał odwrócić uwagę opinii publicznej od własnych synów, którzy, choć nie byli winni tragedii, nie zrobili wszystkiego, by jej zapobiec? Choć Walerii Kasznicowej nigdy nie postawiono formalnych zarzutów, kobieta niedługo przeżyła własnego męża. Zmarła w 1932 roku w wieku zaledwie 45 lat, po krótkich cierpieniach, a śmierć jej zapewne nie pozostawała bez związku z tym, co spotkało jej męża i syna. Zakładając, że Kasznicowa nie była trucicielką, nadal nie otrzymujemy wyjaśnienia, co zabiło trzech mężczyzn. Przez stulecie powstały różne teorie próbujące z mniejszym lub większym prawdopodobieństwem wyjaśnić zagadkę tragedii Kaszniców. Pierwsza z nich, chyba mniej prawdopodobna, krąży wokół kwestii koniaku. Wszak Waleria była jedyną z grupy, która go nie piła, jedyną, która przeżyła. Czy zatruty koniak był prezentem dla prokuratora? Na pewno teorię tę osłabiają okoliczności podania trunku, jeżeli wierzyć relacji Kasznicowej, osobom już znajdującym się na progu śmierci. Istnieje wreszcie wariant tej teorii mówiący, że koniak nie był zatruty, ale podany osobom w skrajnym wyczerpaniu, mógł podziałać jak trucizna. Tylko czy są dowody naukowe na takie jego działanie?
Inna teoria mówi, że Kasznicowie mogli doświadczyć czegoś w rodzaju próżni powietrznej wytworzonej po zawietrznej stronie grani. Spowodowała ona ich uduszenie. Ale należy wskazać, że o ile prokurator i jego rodzina mogli jako niedoświadczeni turyści paść ofiarą warunków atmosferycznych, zgon Wasserbergera byłby w tych okolicznościach bardzo tajemniczy. Tym bardziej, że w końcu Kasznicowa, kursująca z koniakiem i pomagająca niedomagającym towarzyszom, przeżyła. Wydaje się, że najwięcej mówi sekcja zwłok zmarłych. Wynika z niej, że żadna z ofiar nie była okazem zdrowia. Prokurator Kasznica miał m.in. kamicę żółciową i zrosty koło woreczka żółciowego, zwyrodnienie włókniste opon mózgowych i początkową miażdżycę. Jego syn miał zwapniałe ogniska gruźlicze w płucach, powiększone migdały z czopami ropy i powiększone serce. Najmniej dolegliwości miał Wasserberger, ale i on miał rozszerzony lewy przedsionek serca. Wygląda na to, że wszystkie trzy ofiary śmiertelne miały mniej lub bardziej zaawansowane problemy z sercem. Czy więc nieszczęśliwy splot okoliczności spowodował, że właśnie wówczas w Tatrach doprowadziły one do ich niemal jednoczesnej śmierci?
Zaprezentowany materiał przedstawił nam sytuację z przynajmniej kilkoma niewiadomymi. No przede wszystkim nie wiadomo, co tak naprawdę zabiło rodzinę Kaszniców. Wydaje się, że istnieje przynajmniej kilka teorii, które mogłyby sugerować przyczynę śmierci. Moniko, jakie jest twoje zdanie na ten temat?
No, pierwszą teorię, którą wysnuto w dwudziestoleciu międzywojennym i która była taka najbardziej w tamtych czasach brana pod uwagę, no to zatruty koniak, gdzie pani Kasznicowa podała koniak synowi, mężowi oraz przewodnikowi górskiemu, który towarzyszył wyprawie, i wszyscy troje stracili życie.
Zatruty koniak. Zakładamy, że został zatruty faktycznie przez osobę spoza tego grona i relacja pani Kasznicowej jest oparta na faktach. Ta reakcja organizmów jej towarzyszy, na co wskazuje? Jaka to mogła być trucizna?
No, reakcja organizmu polegała głównie na tym, że nastąpiła nagła utrata sił, tak? Czyli to nie było tak, że oni tracili te siły w miarę postępu wędrówki. Utrata sił nastąpiła nagle, pojawiła się duszność. Na początku była to duszność wysiłkowa, później duszność spoczynkowa dość znaczna, następnie szybka utrata przytomności i śmierć trojga wędrowców górskich. Więc tutaj no, głównie no, <laughs> wydaje się, że mogły być to substancje o działaniu nasennym, substancje o działaniu opioidowym, które działają depresyjnie na ośrodkowy układ nerwowy, które również mogą zwalniać akcję serca, powodować spadek ciśnienia. Jednakże no, według pani Kasznicowej koniak został podany w momencie, kiedy te objawy już wystąpiły, więc trudno tutaj mówić, czy rzeczywiście ta trucizna w tym koniaku mogła się znajdować.
A jeżeli relacja pani Kasznicowej, to już przechodzimy do tego bardziej diabolicznego wątku, w którym to ona jest sprawczynią zatrucia. Jeżeli relacja pani Kasznicowej jest pewnego rodzaju mistyfikacją, natomiast koniak był faktycznie zatruty, jakie jeszcze inne trucizny podane przez samą Kasznicową, czy zaaplikowane do tego koniaku mogły wchodzić w grę?
No ja jednak bym się skłaniała tutaj ku substancjom o działaniu nasennym czy opioidowym, bo no, trudno mówić o lekach na serce.
Czyli żaden cyjanek potasu
Nie, bo wtedy jest bardziej burzliwe objawy, które są widoczne przy tak i łatwo je stwierdzić.
widoczne w sekcji zwłok.
Natomiast w sekcji zwłok stwierdzono obrzęk płuc u każdej z tych trzech osób. Natomiast pan Kasznica i jego syn mieli również obciążenia kardiologiczne, które nie były wcześniej zdiagnozowane. Obydwaj mieli wtedy wadę serca wykrytą w badaniu pośmiertnym, a młody Kasznica, 12-letni chłopak, miał również początki gruźlicy.
Czyli reasumując, jeżeli możemy coś powiedzieć na temat pierwszej teorii, to prokurator Kasznica, osoba publiczna, niewątpliwie mogąca nieść ze sobą pewne kontrowersje, jest otruty przez osobę spoza grona turystów, która podaje w taki czy inny sposób, tego się oczywiście nigdy nie dowiemy, koniak, nieświadoma niczego, pani Kasznicowa aplikuje go i następuje śmierć w wyniku otrucia. Ale wydaje się, że z działaniem koniaku wiąże się nie tylko teoria o truciźnie, natomiast samo podanie koniaku w takich, a nie innych realiach chyba także mogło nieść ze sobą niebezpieczeństwo. Czy możesz to skomentować?
No tak, alkohol na pewno zmniejsza wrażliwość mózgu. W konsekwencji rozszerza naczynia krwionośne, może też spowodować spadek ciśnienia. Natomiast sam koniak na pewno, jeżeli nawet nie był zatruty, nie doprowadziłby do tak szybkiego zgonu.
Czyli generalnie koniak, tak często polecany jako, no może nie środek medyczny, ale mówi się, że lampka koniaku nikomu nie zaszkodzi w tej określonej sytuacji, no mógł niekoniecznie pomóc turystom, natomiast mógł nieoczekiwanie przyczynić się do ich śmierci.
Myślę, że przy współudziale innych czynników mógł przyspieszyć tą śmierć, natomiast sam w sobie nie spowodował tej śmierci.
Więc konkluzją niech będzie, że jeżeli koniak, to tylko w domu, wieczorem na kanapie. Dobrze, przejdźmy w takim razie do kolejnej z teorii. Dotyczy ona próżnia powietrzna.
Próżni powietrznej.
Cóż to takiego jest? Zapytaliśmy naszego eksperta, któremu oddajemy w tym momencie głos.
Dzień dobry. Jak zachowa się ludzki organizm wystawiony na kontakt z próżnią powietrzną?
Pewnie każdy z nas widział to na hollywoodzkich produkcjach Pamięci Absolutnej, Misji na Marsa czy Grawitacji. I trzeba przyznać, że choć ten obraz bardzo barwny, nie ma nic wspólnego z rzeczywistością. Czego na pewno nie zrobi nasze ciało w momencie wystawienia na działanie próżni? Na pewno nie wybuchnie, bo nie ma do tego powodu. Nie mamy w środku dużych przestrzeni pełnych gazu, który w tej sytuacji mógłby się gwałtownie rozprężyć. Nie zagotuje się w nim krew, mimo obniżonego ciśnienia i wydzielania się z krwi gazu, nie ma to tak gwałtownego przebiegu, by mogło wystąpić wrzenie. Na pewno nie eksplodują gałki oczne, ponieważ nie ma takiej siły, która mogłaby oczy wypchać lub rozerwać. Nie zamarzniemy w ułamku sekundy, bo próżnia wcale nie jest zimna. Co się z nami stanie? Na pewno stracimy przytomność i będzie to efekt wyssania z płuc powietrza. I tego, że nasza krew zostanie pozbawiona gazów, w tym tlenu, a utrata przytomności nastąpi po około 15 sekundach. Nasze płuca mogą pęknąć, ale tylko wtedy, kiedy będziemy wstrzymywać oddech. Rozszerzający się gaz w nich, nie mogąc uciec, może doprowadzić do rozerwania płuc. Następnie dojdzie do zatrzymania akcji serca i może to nastąpić już po około 30 sekundach na skutek pozbawienia tlenu mięśnia sercowego, czyli na skutek hipoksji. Później jest już tylko gorzej. Pozbawiony tlenu układ nerwowy zacznie obumierać po 1,5-2 minutach. Jeśli w tym czasie człowiek nie otrzyma pomocy, prawdopodobnie umrze. Pozdrawiam serdecznie, Paweł Kubicki, ratownik medyczny, członek załogi HEMS, Lotnicze Pogotowie Ratunkowe w Kielcach. Dziękuję.
Dowiedzieliśmy się zatem, czym jest próżnia powietrzna. Pytanie, czy to faktycznie to chyba raczej rzadkie zjawisko mogło być przyczyną śmierci i dlaczego, jeżeli faktycznie tą przyczyną było, niosło za sobą nie 4, a 3 ofiary.
No, myślę, że to pozostanie zagadką. Sama próżnia powietrzna jak najbardziej mogła wywołać objawy, które wystąpiły i zmiany, które później zostały stwierdzone w badaniu pośmiertnym. Natomiast dlaczego pani Kasznicowa uniknęła takiego stanu i uniknęła śmierci? No myślę, że to pozostanie dla nas zagadką, bo raczej nie jest możliwe, żeby w tej samej wyprawie, w tych samych warunkach pogodowych, no myślę, że nie było aż takiej odległości, żeby ta próżnia powietrzna ją akurat ominęła, tym bardziej, że przemieszczała się od męża do syna.
Skoro zatem nie koniak i nie próżnia powietrzna, to jaka mogła być inna przyczyna zgonu kaszniców?
Materiały źródłowe biorą jeszcze pod uwagę jedną przyczynę, czyli chorobę wysokogórską. Sama wysokość na jakiej znaleźli się nasi wędrowcy, no, nie powinna jeszcze skutkować objawami choroby wysokogórskiej. Natomiast pamiętajmy, że znajdowali się oni w bardzo niekorzystnych warunkach pogodowych. Wiał bardzo silny wiatr, około 120 km na godzinę. Do tego padał grad, było zimno, więc tutaj jeszcze mogła dołączyć się hipotermia, wyziębienie. No i do tego ukształtowanie terenu, które również powodowało, że na pewno to wyczerpanie dość szybko następowało. Objawy, które się pojawiły, mogły sugerować, że właśnie doszło do niedotlenienia mózgu, szybkiego zasłabnięcia, duszności, no i zgonu. Więc tutaj również ta teoria jest brana pod uwagę.
A co o przyczynach śmierci mówi sekcja zwłok?
Sekcja zwłok, tak jak już wspomniałam, no, główną przyczyną śmierci był obrzęk mózgu, obrzęk płuc, przepraszam, obrzęk płuc, ale trzeba wziąć pod uwagę, że w badaniu pośmiertnym u rodziny Kaszniców, u syna i u ojca stwierdzono również wadę serca, jak również młody Kasznica miał już zmiany w płucach spowodowane początkami gruźlicy, więc organizmy były obciążone. No ale trzeci wędrowiec, czyli nasz przewodnik, który na pewno był zaprawiony w takich wędrówkach i w różnych warunkach pogodowych, był osobą zdrową, a mimo to stracił życie.
Czyli jaka jest konkluzja? Wiemy, że nic nie wiemy
No właściwie możemy dywagować, możemy rozważać różne teorie, ale tak naprawdę myślę, że śmierć rodziny Kaszniców i młodego przewodnika górskiego do dzisiaj, po tylu latach, zostanie dla nas zagadką.
i nie ma jak do tej pory ani jednego wiarygodnego, niepodważalnego uzasadnienia tej, przyznajmy, tajemniczej śmierci.
Myślę, że tak, bo pamiętajmy, że musimy opierać się na faktach, dowodach naukowych, natomiast tak naprawdę nie ma tutaj jednoznacznego wytłumaczenia, dlaczego oni zginęli.
Nam natomiast przychodzi zaprosić naszych słuchaczy do dzielenia się swoimi spostrzeżeniami i uwagami, a także być może nieznanymi dotąd propozycjami, co mogło spowodować śmierć tych względnie młodych, czy też jak w przypadku syna prokuratora Kasznicy, bardzo młodych osób. Zachęcamy zatem do dzielenia się swoimi spostrzeżeniami, no i zapraszamy na kolejny odcinek naszej serii, a mianowicie odcinek dotyczący
Eksperymentów medycznych w czasach II wojny światowej, które były prowadzone w obozach zagłady.
będzie interesująco. Zapraszamy.